Bo ktoś powie, a to tylko takie osadzone w kija, zaraz się złamie, zaraz to. Tak wygląda ostrze, no tak, ma parę takich skaz. Ostrość, kurwa, ostrość. No nie łapie ostrości, ale ma parę skaz. Ale dobre to czy niedobre? Nie złapało uszczerbków. Dalej tnie nawet trawę. Jeszcze mnie jedna rzecz ciekawi. Jak to lata?